No, to teraz walczymy z nieśmiertelnymi spośród gwiazd?
Na to wygląda.
A co potem? Czarodzieje? Z księżyca? Oto i ona. Podobno znalazłaś Teby. Jak było?
Szaleńcy, lawa. Świetnie było.
Zapamiętam to przy następnej podróży.
Przynajmniej mam wszystko do schwytania Hefajstosa.
Więc dobrze, że się przygotowałem.
Jesteś zmęczony.
Ha! Zawsze walisz prosto z mostu. Po prostu dbam o to, by przygotować wszystko, co się da na tę twoją misję. Nie chciałbym zawalić jak zwykle.
Poradzisz sobie, Erend. Rozmawiałeś już z Alwą?
Gdy nie pochłania archiwów jak roztrzepany dzieciak swoje pierwsze piwo. Szybko opanowała ten nowy fokus, nie ma co. W sumie trochę jej zazdroszczę. Ale rozumiecie się. Łapie.
Powinnam się zbierać.
Gdy tylko uznasz, że ruszamy do tych kotłów.
To was uprzedzę.
Po twojej minie wnioskuję, że misja zakończyła się powodzeniem.
Mam dostęp Omega. Gotowi wyruszyć do kotła Gemini?
Jak tylko dasz znak.
Alwa dotarła bez problemu?
Dziewczyna Quen? Jak tylko zobaczyła nasze archiwa, wskoczyła tam jak długonóg.
Czyli w normie. Mając dostęp Omega, możemy dorwać Hefajstosa i zyskać przewagę nad Zenitami.
Nie mogę się doczekać chwili, gdy zaszarżuję na nich stado gromoszczęków.
Lepiej oni niż my, choć raz. Kiedy już uruchomimy Gaję, oczekuję, że zrobicie dobry użytek z treningów.
Nasiona zostały zasiane. Teraz trzeba dać im trochę czasu. Co? Zo się podobało. Dobry tekst.
Znalazłeś wspólny język z Zo.
Racja. A to twoja wina.
Powinnam zanieść to Gai.
Oczywiście. W razie czego daj znać.
Witaj, Aloy.
Witaj. Poznałaś już naszego gościa z Quen?
Ledwo nadążałam, jak zrobiła sobie wycieczkę po bazie. Varl dał jej nowy fokus. Ale kiedy powiedział jej, że ma dostęp do wszystkich danych, pobladła tak, że myślałam, że zemdleje. Pokazaliśmy jej archiwa, żeby mogła się przekonać. I jeszcze stamtąd nie wyszła.
To do niej podobne.
Czytałaś ostatnio coś ciekawego?
Dowiedziałam się, że przedwieczni pili napary z liści, jak utaru. To herbata. Pomaga ukoić nerwy. Oprócz tego palili pachnący wosk, żeby oczyścić swoją aurę. No i brali kąpiele z bąbelkami. Ja chyba zostanę przy śpiewaniu, żeby ukoić nerwy.
Jak wam mija czas?
Znów jest ciszej. Erend pochłania informacje w związku ze swoją najnowszą obsesją. Zdaje się, że przedwieczni siłowali się z maszynami w ramach rozrywki. Zwali to mięśnie kontra maszyna. Niezapomniana walka między stalą a ciałem, jak Erend lubi mówić. Jakbyśmy nie mieli już tego dosyć na co dzień.
Powinnam się zbierać.
Aha, uzyskałaś dostęp Omega, czyli niedługo ruszymy po Hefajstosa. Przygotuję swój sprzęt.
Aloy!
Prosto do pracy, co?
Tego jest tak dużo! Znaczy, wiedzieliśmy o sztucznych istotach służących przodkom, ale Gaia? O, jest niesamowita! No i ty, żyjące wcielenie naszej przodkini. W sensie genetycznym, oczywiście, nie tak jak yy, zmarły prezes. A żywych przodków jest jeszcze więcej. Oni przecież powrócili z gwiazd. Niestety chcieliby nas pozabijać, a to niedobrze. No i jest z nimi Erik Visser, co niepokoi. No i jest jeszcze Hefajstos i...
Aha, aha, a może zajmiemy się nimi po kolei?
Ach, masz rację. Jestem ci winna wyjaśnienia. Za to, co się wydarzyło w lądowaniu.
Wspomniałaś, że chciałaś mi wyjaśnić, co się stało w Tebach. Słucham.
Racja. Zacznę od początku. Od prezesa. Był cesarskim, właściwie to bratankiem cesarza. Dzięki temu sponsorował wiele badań wróżbitów, które mogłyby jakoś pomóc plemieniu. No i jemu. Szczególnie interesowały go rzeczy związane z Tedem Faro, którego uważamy za największego z przodków.
Ted Faro, szanowany przodek. Trudno uwierzyć.
Teraz oczywiście wiem dlaczego.
W każdym razie wróżbici odkryli, że Faro mnóstwo czasu spędził w San Francisco. W zasadzie jak większość ważniejszych przodków. Więc bratanek przekonał cesarza, że wyprawa za ocean może pomóc rozwiązać najbardziej palące problemy. Jeśli tylko znajdziemy odpowiednie dane w legendarnym mieście, być może powstrzymamy powodzie i burze zagrażające naszemu ludowi. Cesarz polecił, żeby przeznaczyć wszystkie zasoby plemienia na ten cel. Zbudowano wiele statków, wysłano misje zwiadowcze, a bratanek otrzymał tytuł prezesa, tego, który opiekuje się dziedzictwem dla naszego dobra. Stał się wcieleniem Teda Faro, odnowiciela. Teraz wydaje się to dziwne, ale przez pewien czas był całą naszą nadzieją. Naprawdę wierzyliśmy, że mu się uda. Nie mieliśmy pojęcia, jak groźna będzie ta wyprawa.
Mówiłaś, że wyprawa przez morze była wyjątkowo niebezpieczna. Co się stało?
Większość okrętów przepadła podczas burz, a mnóstwo żołnierzy umarło z powodu głodu i chorób. I to zanim dotarliśmy do brzegu. Po zejściu na ląd maszyny nas zdziesiątkowały. Mieliśmy kłopot ze zdobyciem żywności. Odnieśliśmy parę sukcesów, fakt. Znaleźliśmy teby i szklarnie, ale nic nie poprawiało humoru prezesa, gdy jego sny o ratowaniu plemienia bledły. Miał coraz większą obsesję na punkcie Teb i tego, co było za ich wrotami. No i był coraz bardziej przekonany, że prezes to nie tylko tytuł honorowy. Sama wiesz, gadał bzdury o esencji Faro i przeistaczaniu się. Wiedzieliśmy, że był obłąkany, ale każdy, kto mu się sprzeciwił, trafiał przed pluton egzekucyjny.
Świetny koleś.
Quen mylą się w wielu sprawach związanych z dziedzictwem. Teraz już to widzę. Ale to, w co przeistoczył się prezes, było kompletnym wypaczeniem zasad wróżbitów, czyli poszukiwań prawdy. Ach, przykro mi, że musiałaś znosić to szaleństwo. Dobrze, że już koniec. Dla wszystkich.
Ten Bohaj, twój nadzorca. Lepiej sobie poradzi niż prezes?
Nie będzie zabijał ludzi dla kaprysu, jeśli o to chodzi. Niestety nie jest wcieleniem uczciwości. Przestałam już nawet liczyć, ile razy przypisał sobie moje zasługi w badaniach. Teraz mogę tylko powiedzieć, że można mu zaufać, że zrobi to, co mu się opłaca.
No, też tak myślę.
W szklarni mówiłaś o wiedzy zakazanej dla twojego ludu.
Zadaniem wróżbitów jest szukanie prawdy w dziedzictwie, a wielu cesarskich sponsoruje ich, licząc, że znajdą coś przydatnego i tym samym pozwolą wkraść się w łaski cesarza. Ale Rada Nadzorcza uważa, że pewne prawdy są zgubne dla stabilności naszego państwa. Jak odkrycie, że pewien przodek doprowadził do zagłady świata. <laughs> Dlatego właśnie wróżbici mają dostęp tylko do fragmentów dziedzictwa. Jedynie nadzorcy widzą całość. Pozwala to wykryć heretyckie dane i zapobiec ich rozprzestrzenianiu się.
A co z tymi, którzy łamią zasady?
Nigdy nie miałam odwagi spytać.
Przodkowie. W ten sposób nazywacie przedwiecznych?
I tak i nie. Przodków jest mniej, to najwięksi z przedwiecznych. To ich dziedzictwo nauczyło nas rolnictwa, medycyny, prowadzenia wojen, przywództwa oraz mecenatu nad sztuką.
Prezes nazwał Elisabet asystentką. O co chodziło?
Tak, cóż, zwyczajowo każdy pradawny, który do czegoś się przyczynił lub pracował pod okiem przodka, nazywany jest asystentem. Tak myśleliśmy o Sobeck, nim się nie zjawiłaś. Nasz ograniczony dostęp do danych po roku dwa tysiące czterdziestym e, zaburzył postrzeganie przeszłości.
Wspomniałaś, że przybyłaś tu, by pomóc rodzinie. E, siostrze.
Ma na imię Elika. Nasi rodzice to prości ludzie, wieśniacy w sensie. Kiedy zdałam egzaminy na wróżbitkę, byli tacy dumni. To był zaszczyt dla rodziny i zwiększyli nam rację. Tylko Elika błagała, żebym nie szła do Akademii Rozwoju.
Czemu? Co tam się dzieje?
Wiedziała, że po rozpoczęciu studiów nie wolno opuścić Akademii, ani widywać najbliższej rodziny. Chyba że dostaniesz specjalne pozwolenie i eskortę nadzorcy.
No nieźle.
Wróżbitów jest mało, tak samo jak naszych fokusów, a cesarstwo jest, cóż, boi się, że ktoś ukradnie posiadaną przez nas wiedzę. Ostatnio mogłam zobaczyć się z rodziną tuż przed wyruszeniem tutaj. Udało mi się nawet sprowadzić ich do stolicy i ochronić przed powodzią. Ale jeśli sytuacja z uprawami szybko się nie poprawi, to umrą z głodu.
Przyrzekam, że zrobię wszystko, by do tego nie dopuścić.
Wspomniałaś Erika Vissera. Skąd o nim wiesz?
Zenita, który chciał cię zabić? Wśród Quen jest znany jako obrońca. Dzięki przejrzeniu jego prac dokonaliśmy przełomowych odkryć w dziedzinie uzbrojenia i taktyki. Nasi władcy wykorzystali tę wiedzę do podbojów. To dzięki niej powstało cesarstwo. Dlatego należy do najbardziej czczonych przodków. Ale patrząc na wasze spotkanie, jest nawet bardziej bezwzględny niż nam się wydawało. To po prostu kolejna błędna interpretacja dziedzictwa.
Cóż, przynajmniej składasz fakty do kupy.
Gdyby tylko nadzorcy mieli takie samo podejście.
Beta wspomniała o innych. Tildzie, Verbenie i Gerardzie.
Obawiam się, że nic o nich nie wiem. Jeśli zostawili po sobie dziedzictwo, wróżbici go nie odzyskali.
Widzę, że używasz nowego fokusa.
O, jest fascynujący! O wiele lepszy niż te, które mają Quen. Lata zajęłoby mi posortowanie bazy danych, którą pomogłaś mi odzyskać. Ale dzięki niemu ustawiłam parametry wyszukiwania, co przyspieszyło proces. To zrewolucjonizuje analizę dziedzictwa przez wróżbitów. Znaczy fragmentów, które nadzorcy pozwalają nam zbadać.
Chciałaś dane? To tu znajdziesz ich mnóstwo.
Niestety wróżbici nigdy nie mieli swobodnego dostępu do archiwów, zwłaszcza takich jak to. A znając ciebie, podejrzewam, że wiele jest w nim rzeczy, które zostałyby zakazane. Na szczęście wysłano mnie, bym ci pomogła. <laughs> Zignorowanie tej wiedzy byłoby straszliwym zaniedbaniem. Być może właśnie dzięki niej Quen powrócą na ścieżkę prawdy.
Zakładam, że nie znasz tu nikogo za bardzo, ale to... Dobrzy ludzie.
To zabawne, bo do twoich przyjaciół należy, cóż, druga ty. Nie żebyście były tą samą osobą, to znaczy jesteście w sensie genetycznym, jesteście Elisabet Sobeck, ale mimo to różnicie się.
Różnimy, tak. Mam nadzieję, że inni dobrze cię traktują.
O, oczywiście, wszyscy są wyjątkowo przyjaźni. No i swobodnie dzielą się ze sobą wiedzą poznaną dzięki fokusom. To miła odmiana. W domu wróżbici dzielą się danymi tylko za pozwoleniem nadzorców.
To przytłaczające, uciążliwe.
Ach, nie mylisz się.
Muszę iść, ale jeśli czegoś ci trzeba...
Muszę tylko pomóc ci w twojej misji, Aloy. Plan, o którym Gaja mówiła, pojmanie Hefajstosa, czy to naprawdę pomoże?
Mam nadzieję.
Więc zrobię, co w mojej mocy. Przyrzekam.
Wygląda na artefakt z Teb. Grobowiec dla Teda, Faro i prezesa. Dobrana z nich para.
Tyle zaginionej wiedzy. Odnalezionej.
Potrzebujemy lepszej strategii.
Zapomnij! Ten człowiek jest niepokonany w napad maszyn.
To jego lud wymyślił tę grę. Czego oczekujesz?
Kotalo nie może ciągle wygrywać. Zacznij myśleć pozytywnie.
Myśl obiektywnie. Jesteśmy do niczego.
Aloy, jak miło. Znamy szczegóły misji. Jesteśmy gotowi wyruszyć do kotła GEMINI.
Skończyłeś to ramię, przy którym pomagała ci Gaja?
O tak. Chciałem o tym porozmawiać, jeśli masz chwilę.
Jak ci idzie nauka?
Chciałem się czegoś dowiedzieć o świecie przedwiecznych.
No i?
Sprawdziłem tego Faro, którego szukasz według Gai, i dowiedziałem się, że wywołał atak maszyn. Pomyśleć, że dawny świat został zmieciony przez pomyłkę. Jeden ludzki błąd. Nie ma w tym chwały i honoru. Sama pycha. Bezsensowna śmierć.
Nic dodać, nic ująć. Rozmawiałeś z Alwą?
Ta Quen jest dziwna. Całkiem nie jak ten akt. Umysł jak brzytwa. Przyznaję. Ale jakoś nie widzę, by przetrwała w dziczy.
Zaufaj. Jest twardsza niż myślisz.
Uwierzę ci tu na słowo.
Muszę już iść.
Nie będę cię zatrzymywać.
Coś ze mną nie tak, czy przedwieczni jakoś dziwnie wyglądają?
Jak to dziwnie?
Ich ubrania były dziwaczne, takie obcisłe.
Tym razem muszę się zgodzić. W walce od razu by mi się to porwało.
Może nie ruszali się aż tyle.
Gdzie ja to widziałam?
Witaj ponownie. Aloy, wiem, że to, co się stało w Tebach, jest niepokojące, ale mamy problem.
Coś nie tak z betą i przenośnikiem? Zdołamy przenieść cię do Gemini?
Przenośnik jest gotowy. Problem to Hefajstos. Obecnie znacznie szybciej rozprzestrzenia się przez sieć kotłów, dlatego stał się silniejszy.
Ale z przywróconymi funkcjami wciąż możemy go okiełznać, prawda?
Zgadza się, ale w rezultacie wchłanianie Hefajstosa zajmie znacznie więcej czasu niż wyliczyłam.
Czyli ile?
Aktualna estymacja wykazuje, że nawet z poziomem Omega zajmie to trzydzieści pięć godzin.
A każda godzina zwiększa ryzyko wykrycia przez zenitów. Dwa rdzenie. Dwa obejścia.
A gdyby proces był prowadzony przez dwa klony Elisabet Sobeck z dostępem Omega? Wtedy ile? Połowę tego?
Hefajstos byłby nieprzygotowany na jednoczesne działania dwóch operatorów, a na to nakłada się jeszcze efekt synergetyczny. Obliczam. To skróciłoby czas wchłaniania do około czterech i pół godziny.
Dobra. Varl, będziemy potrzebowali Bety w GEMINI. Dasz radę ją przekonać?
E, nie wiem, ale spróbuję.
A co z dywersją? Generatory gotowe?
Pozostaje tylko ostatni test. Jestem pewna, że impulsy aktywowane obok innych kotłów skutecznie zamaskują nasze działania w GEMINI przed zenitami.
Dobrze. Oby Erend dał radę go obsłużyć i nie odstrzelić sobie głowy.
Aloy, lepiej przyjdź na dół. Z Betą jest niedobrze.
Dobra.
Aloy, zdaje się, że Varl czeka na ciebie przed pokojem Bety.
Wiem. Chciałam jednak najpierw o czymś pomówić.
Proszę bardzo.
A co do brakujących funkcji, powiedz mi coś o nich.
Artemida zapełniła ziemię różnymi gatunkami zwierząt. Eileithyia odpowiadała za narodziny, wychowanie i wykształcenie nowego pokolenia istot ludzkich. Zadaniem Apolla było zachowanie, uporządkowanie i udostępnianie archiwum ludzkiej wiedzy oraz osiągnięć kulturowych. Niestety, wszystkie dane Apolla usunięto drugiego lutego dwa tysiące sześćdziesiątego szóstego roku na rozkaz Teda Faro.
Ted dostał to, na co zasłużył. W końcu.
Tak. Ognisty koniec patologicznego narcyzmu, impulsywności i niestabilności psychicznej.
Czyli trzy brakujące podfunkcje wypełniły już swoje zadanie, albo im to uniemożliwiono. Potrzebujesz ich?
Przywrócenie tego, co z nich pozostało, zwiększyłoby moją przepustowość heurystyczną, usprawniając funkcjonowanie. Z drugiej strony wiemy, że znajdują się w posiadaniu odległego zenitu. Dlatego ich pozyskanie jest obecnie mało prawdopodobne.
Największą szansę na ich odzyskanie daje przejęcie bazy Zenitów. Ale do tego potrzebujemy Hefajstosa i mnóstwa maszyn bojowych.
Tak jest.
Jak sobie radzi Alwa?
Zaraz po przybyciu Alwa gorliwie zajęła się badaniem danych z archiwum. Pewien plik szybko przyciągnął jej uwagę. Informacja o mechanicznym pomocniku zajmującym się utrzymywaniem porządku w kwaterach. Poinformowałam ją, że kiedy zdobędę umiejętności Hefajstosa, być może zdołam zbudować takie urządzenie.
Z pewnością to doceni. Plan złapania Hefajstosa. Powtórzmy go.
Jak chcesz. Dzięki próbie Bety wiemy, że Hefajstos nie zareaguje na twoje uprawnienia poziomu alfa.
I dlatego zdobyłam kod dostępu Omega.
Tak jest. Gdy cię nie było, Beta samodzielnie zbudowała przenośnik i generatory impulsu. Kiedy już dotrzemy do GEMINI, trzeba mnie będzie zainstalować w jednym z rdzeni obiektu. Drugi rdzeń będzie dla Hefajstosa. Dostęp Omega umożliwi ci złapanie go.
A ty go zasymilujesz.
Niezupełnie. Przed wchłonięciem Hefajstosa będziesz musiała usunąć szkodliwy kod. I to manualnie.
Jak długo to zajmie?
Ze względu na fakt, że ty i Beta podzielicie się pracą, zajmie to w przybliżeniu cztery i pół godziny.
Tymczasem reszta stworzy zasłonę dymną, używając generatorów impulsów.
Tak jest. Każde z nich zajmie pozycję u wrót kotła i odpali swoje urządzenie. Udar energetyczny zamaskuje nasze działania aż do wchłonięcia Hefajstosa.
A my będziemy mieć wszystko, by pokonać Zenitów. Brzmi nieźle. Wiesz, um, znalazłam Teby. Co by zrobił Ted, gdyby kuracja przedłużająca życie podziałała?
Był przekonany, że jego obowiązkiem jest przewodzić ludziom w przyszłości. Biorąc pod uwagę strukturę plemienną i poziom uprawnień Omega systemu terraformowania, przypuszczam, że przekonałby przynajmniej jedno plemię, że jest ich patriarchalnym bóstwem.
No, tak. Fakt. Tego bym nie chciała. Poza Gają jeden i Tebami był jeszcze jeden podziemny kompleks, zamknięty zanim dotarła tam plaga Faro. Elysium. To tam właśnie udali się pracownicy Nowego Świtu wraz z rodzinami. Co się z nim stało?
Elysium pozwala na utrzymanie życia mieszkańców przez sto lat. Według posiadanych przeze mnie danych przestało działać o wiele wcześniej.
Dotarła do nich plaga Faro?
Nie wiem. Moje połączenie z nim zostało gwałtownie zerwane.
Do zobaczenia, Gaja.
Do zobaczenia, Aloy.